Dziś pijemy wino SIGNOS Red Blend. Wino czerwone, wytrawne, 2021 rocznik, kupione w Lidlu za dwie dyszki. Korek naturalny z napisem Kalia. Mm, Wino 13% alkoholu i to jest San Juan, Argentyna, argentyńskie.
Czyli dużo słońca.
Red Blend, czyli czerwone i mieszane z wielu szczepów. Dobra, coś tu o jakiejś beczce wspomnieli w napisach, no ale zobaczymy. Barwa bardzo ładna, ciemna, bardzo ciemna. Nie no, kolor jest fajny.
No, zobaczymy, co my tu mamy.
Przyjemne.
W zapachu. Wiśnia?
O beczce wspominali.
Tak.
Tak, tak, właśnie coś z tyłu oak było napisane.
I czuć
Czyli trochę wiśni, trochę beczki.
Tak, wiśnia, nie? Tak z owoców to jest. To jest pestka taka.
Mhm. W zapachu bardzo przyjemne. Ale nie ma takiej eksplozji jakiejś wiesz, tam. Tak.
Znaczy takiego wielo nie ma, nie? Czegoś tam.
No, to nie jest taki dżemik.
A w smaku taki jest inny, nie?
Gładkie.
Nic nie ma wspólnego jakby
Takie aksamitne.
z zapachem.
Bo to się jeszcze nie rozwietrzyło dobrze.
Czyli co? Na pierwszym planie beczka. Takie taniny.
Tak.
Zdecydowanie. Gdzieś trochę alkohol jakiś się
Tak, tak.
Ale to się jeszcze kręci.
Znaczy alkohol już był wyczuwalny w zapachu, wiesz?
Tak?
Trochę tak.
Gdzieś lekko dusi, tak?
No ale to wiesz, jeszcze nie wywietrzone.
Mhm. Lekko. Ale i są przyprawy, jest pieprz. Mm.
I wanilia.
I wani- nie, wanilii nie ma.
Nie, nie, wanilii nie ma na pewno.
Z owoców?
Może goździk jeszcze.
Mhm. Mhm. Tak, goździk, a i owszem. Także przy...
No tak, ale ta końcówka jest taka przyprawowa.
Ba... Bardzo.
Sama końcówka.
I gdzieś tam właśnie ten goździk też jest delikatnie wyczuwalny.
A ty co tak się krzywisz?
Ale mimo wszystko to jest bardzo przyjemne wino. Bardzo fajne.
Tak.
No, na pewno ma etykietę taką nie, nietuzinkową. Alkohol ci przeszkadza?
Nie, bo ono jest takie, na początku takie gładkie jak się pije, a potem właśnie te przyprawy takie,
Ty, no ale tak.
Aha.
czyli i ten goździk, i ten pieprz, i nie wiem, i ta deska trochę z beczki. To jest takie wyczuwalne, ale to dopiero na
Mhm.
Ale tak y, tu owoców nie ma za wiele, nie?
samym końcu, tej całej gładkości.
Głównie ta wiśnia jest.
Trochę wiśni jest i dużo przypraw.
Y, Więcej w bukiecie, a nie w smaku. Tej wiśni jest. No i te przyprawowe takie rzeczy na koniec.
Chyba musi się wydychać bardziej, wiesz?
Na pewno.
Tak, y, słodyczy to tu w ogóle nie
Ale to jest dobre wino.
Nie, cukru zero.
ma.
E, Jeżeli chodzi o kwasowość, to jest delikatnie zaznaczona, ale to...
Tak, żadnej. Delikatnie i taka cierpkość jest.
Tak, cierp.
Więcej tej cierpkości niż kwasowości.
Mhm. Tak cierpko wynosi, wychodzi się skąd? Beczka, taniny.
No, Trudno powiedzieć.
Jakby tak się nakładało to na siebie. Ale przyjemne winko, czy takie
Nie przy...
przyjemne do wypicia?
Mhm.
To co proponujesz?
Mówisz o ocenie?
No.
Ja daję 7,5.
Mhm.
Jeszcze trochę pokręcę się, wywietrzy, będzie git.
Może powinno być bardziej schłodzone, wtedy pewnie by było trochę lepsze.
Może pod, możesz, możesz podmuchać jeszcze.
Ja siedem.
Szybciej się wywietrzy.
I ja 7.
Ja też siedem. Siedem.
Dobrze, czyli siódemka od nas. Bo tak, trzy siódemki, taka mocna siódemka. Na pewno wino godne uwagi do spróbowania, jak najbardziej argentyńskie, ładny kolor. Jak ktoś, ładna etykieta, jak ktoś lubi takie wina nietuzinkowe, gdzie jest trochę przypraw, trochę guździków, nie za słodkie, to to jest właśnie <laughs> takie wino.
Ładna etykieta. Nie zakwaśne.
Nie, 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 nie.
No w ogóle nie za słodkie.
No, także kwasowość delikatnie bardzo, a w słodycz w ogóle. Także takie całkiem, całkiem fajne wino. Także od nas siódemka do kupienia w Lidlu za dwie dychy.